Chcę sama spróbować. Daj mi sprzęt. Ja otworzę sejf, a ty pilnuj drzwi. Jeszcze trochę i otworzę zamek. Udało się! Wow, jak ty to zrobiłaś? Zobacz, tam jest skarb. Hot dog? Przyszliśmy tu obrabować bank czy warzywniak? Otworzę sejf, a ty pilnuj drzwi, żeby nas nie złapali. O, maszyna do kawy. Coś słyszę. Co to jest u licha? Justyna, co ty robisz? Chciałam się z tobą podzielić. Bądź cicho i mi nie przeszkadzaj. Aha. Dlaczego tak robisz? To nasi podejrzani. Wyglądają zupełnie jak na sketchu kompozytowym. Dzień dobry. Ha! Czy nie jesteście tymi kryminalistami? My? Nie, nie jesteśmy. Widzisz? To dziwne. A co powiecie na to? To niesamowite podobieństwo. Biegnij ile sił w nogach. Mają przecież uciekać. <laughs> Marek powinien bardziej uważać. Łap ich! Tędy! Szybko! Niech złapie oddech. Tam są. Złapię ich. Jaka obniżka. W imieniu prawa. Żądam, abyś oddała mi tę sukienkę. Nie ma mowy. To ja ją znalazłam. Wygrałam! Bardzo w to wątpię. Nie! Przestań uciekać. Spróbuj mnie najpierw pokonać. Czas na zdecydowaną walkę. Kto wygra? Papier, kamień, nożyczki. Niemożliwe. Czy to już koniec? Przegrałeś, złodzieju. Teraz musisz pójść ze mną. Proszę, wybacz mi. Stój spokojnie. Muszę zrobić ci zdjęcie. Dobrze wyglądam? Proszę, chyba nie jest źle. Świetnie, podoba mi się. Nie podoba mi się ta fotostrefa. Nie bądź złośliwa. Światło jest niezłe. Uśmiech. Powiedz mi, czy to dobre ujęcie? Pokaż mi, jak ładnie wyszłam. Zrób mi nowe zdjęcie. To mi się nie podoba. Możesz mnie skuć do zdjęcia? Dobra, tylko mi nie przeszkadzaj. Sesja zdjęciowa w damskim więzieniu wygląda bardziej jak modowa sesja do jakiegoś magazynu. Zdjęcia są piękne! Ach, ale bez obróbki się nie da. W więzieniu dla kobiet dziewczyny zrobią wszystko, żeby ich zdjęcia wyglądały idealnie. Wow, masz talent! To twój nowy dom. Trzeba tu tylko ogarnąć, ale sama to zrobisz. Tak, nadanie temu miejscu porządnego wyglądu to będzie wyzwanie. Gratulacje, możesz tu teraz zamieszkać. Nie hałasuj. Nie jest tu tak źle. Teraz mogę spać ile chcę. Gdybym miał poduszkę, byłoby wspaniale. To wszystko idzie do śmieci. Jestem za leniwy, żeby je wyrzucić. Auć! O, jest tu poduszka. Wygoda i czystość nie są na pierwszym miejscu w męskim więzieniu.
Au! Musisz bardziej uważać. Najmocniej przepraszam. Pomogę pani. Czy strzała Amora właśnie przeleciała obok? Muszę iść. Do zobaczenia na obiedzie. Co? Muszę to naprawić. Zostały tylko ostatnie poprawki. Nareszcie skończyłam. Teraz jest tu o wiele przytulniej. Prawie jak w domu. Hej, co on tu robi? Nie będę dzielić z nim celi. Idź sobie. On zostaje, a ty chodź ze mną. Nie, nie chcę. Wow, ta cela wygląda o wiele lepiej niż ostatnia. Ta poduszka jest bardziej miękka. Co za koszmar. To wysypisko. Jak można tu mieszkać? Zaraz na pewno mi powiesz. Cóż, będzie musiała wrócić do sprzątania. Po zamknięciu w celi Robert nie stracił nadziei i zdecydował się poprosić starego przyjaciela o pomoc. Pomóż mi. Więzienna cela jest surowa i bezlitosna. Neil na pewno mnie stąd wyciągnie. Musi gdzieś tu być. Zakład karny? Na razie. Au! Proszę wybaczyć, ale wykrywacz metalu coś u pana wykrył. Poproszę ten bochenek. Widzisz? I co? Proszę, teraz nikt się nie zakrztusi. Narzędzia są w środku. Daj to Robertowi. Ale ja nie mogę. Mój przyjaciel musi dostać ten bochenek, albo sam będziesz musiał go zjeść. Z nadzieniem. Ale ze mnie fajny gość. Hej ty, masz paczkę. Nie polecałbym tego jeść. Dzięki. Chyba notatka z prośbą o pomoc zadziałała. Nie będę tu dłużej siedział. Witaj, droga przyjaciółko. Piszę do ciebie z prośbą o pomoc. Mam pewne kłopoty. Dobra, gotowe. Notatka Roberta była oczywiście bardziej zwięzła. Ale Justyny też była poważna. Dzień dobry. Jak tu przekonać upartą strażniczkę, żeby dała więźniarce ciasto? W damskim więzieniu, w przeciwieństwie do męskiego, nie potrzebujesz gróźb, żeby się dogadać. W końcu Vanessę można przekonać do wszystkiego, prawiąc jej komplementy. Masz takie piękne włosy. Ach, co to za ciasto? Widzisz, to dla Justyny. Dobra, możesz jej to dać. Tylko cicho. Hej, Justyna, zobacz, co dla ciebie mam. Proszę. Pilniczki? Ale jaja. Najpierw muszę zrobić sobie paznokcie.
Ach, jestem taka głodna. Moja dieta powinna składać się z 3 posiłków dziennie. Czas coś zjeść. Twój obiad. Główna delicja w więzieniu to niedojedzona owsianka. Co mam ci przynieść? Na pewno nie owsiankę, która zaraz dostanie nóg. Ale sushi... Kochanie, wróć do rzeczywistości. Na pewno nie chcesz owsianki? Nie? Ale wybrzydzasz. A co powiesz na to? Uwielbiam japońskie jedzenie. To smacznego. Teraz Justyna może zjeść coś godnego jej wyrafinowanej osobowości. Dobrze, że ma na tę okazję pałeczki. Idealnie! Ach, zjadłbym konia z kopytami. Dalej, idź! Chcę zjeść chociaż ostatni kawałek tego pysznego mięsa. Hej, masz jeszcze jakieś skrzydełka w kubełku? Co? Nie podzielę się z tobą. Możesz sobie pomarzyć. Czerwone tygrysy, do boju! Dacie radę! Ty też kibicujesz czerwonym? Jeśli strażnik kibicuje tej samej drużynie, to jest szansa, że podzieli się z tobą jedzeniem. Au! Nasza drużyna wygrała! Juhu! Nawet w więzieniu trzeba o siebie dbać. Ale niestety nie zapewniają tu sprzętu sportowego, ani maszyn do ćwiczeń. Super! Właśnie tego mi brakowało. Sport to życie! Teraz pokażę wszystkim, w jakiej jestem świetnej formie. Spójrz na te mięśnie ze stali. Mogę przenosić góry. Hej, panie strażniku! Wow, jesteś zupełnie jak Hulkman. Tylko musisz przestać niszczyć kraty. To biedne więzienie. W międzyczasie w damskim więzieniu Justyna nie poddaje się, próbując rozgiąć kraty. Ale skoro nie może tego zrobić teraz, ma plan, dzięki któremu jej mocne włosy pomogą jej w ucieczce. O, mamusiu, widzisz, chciałam tylko trwałą. To jest to. Możesz później oddać mi wałki. Ach, mój plan znów nie wypalił. Wejdź i usiądź wygodnie. Czeka cię długa rozmowa, więc na czym stanęliśmy? Nie kablujmy na siebie, co? Cisza! Pójdziemy po przesłuchaniu na kolację? Nie rozdzielą nas. Sekundę, poradzę sobie. Przyznaj się, próbowaliście obrabować bank. Powiedz mi. To był pomysł Justyny. On kłamie! Oczekuję od wszystkich przyznania się do winy. Ach, co za facet. Jest taki słodki, jak kociak. Vanessa, wybacz, coś mnie rozproszyło. Gotowe. Możemy omówić naszą randkę.
Też widzisz między nimi iskrę? Musimy im pomóc. Panie strażniku, dlaczego nie wyznaje pan swoich uczuć? Co? Myślisz, że to dobry pomysł? No tak. Jaki piękny dzień! Panna młoda wygląda cudownie. Jestem taki szczęśliwy. Teraz pan młody może pocałować pannę młodą. Uciekli? A co z tortem? Ech, nieważne. Nareszcie! Jestem wolny! Co? O nie, tylko nie to! Robert, nie ciesz się za bardzo. Teraz wpadłeś w łańcuchy miłości. W którym więzieniu było śmieszniej? Męskim czy damskim? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Podobał Ci się nasz filmik? Więc daj nam lajka, subskrybuj i nie zapomnij kliknąć dzwonka. Do zobaczenia!